Siema, z tej strony mister Orzech i ze mną jest?
Nie.
RaX TaR, przywitaj się.
Dzień dobry.
No, RaX TaR się przywitał. I co to jest?
Slenderman Shadow Christmas Special Map!
No dobra, no to ja już włączam.
Ja też.
Kurde, pięćset spadło mi do trzydziestu F P S-ów.
<gasps> Loading! Wow.
Loading.
Oh yeah. Fuck yeah. Collect at us eight present.
A to, to jest pierwsze spotkanie.
Po pierwsze, dobra.
To jest moje pierwsze spotkanie akurat z tym. Akurat z tym to jest moje pierwsze spotkanie, więc...
A myślisz, że z moim to nie? Tu, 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 tu.
Nie wiem, mogę...
Tu, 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 tu.
O, fajna muzyka. Mogę trochę latać.
Tu, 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 tu. Hej, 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 hej.
Ryżu, ścisz to.
Dlaczego?
Ryżu.
Co?
No właśnie, Ryżu, czemu się nie przywitałeś?
A no właśnie, Ryżu się nie przywitał. Ham. Ham.
Przepraszam, że się nie przywitałem.
No.
Wie- Wiesz jak cię teraz...
Bałwanek to Slender. Co?
Wiesz, jak- wie, wiesz jak cię teraz, Ryżu, pocisnę?
Nie.
Jesteś głupi głupek. Fuck yeah.
O, pierwszy prezencik.
Ja też.
Ryżu, ścisz to mówiłem.
Oh yeah. Ale tak naprawdę to, to są normalne odgłosy z gry Slender, tylko że ta fajowa muzyczka je przycisza.
No właśnie.
Tu, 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 tu.
Ty, ty, ty. Ty, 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 ty.
Wiesz co, przyznam szczerze, że się, że się boję tego pedofila. Nie wiem, jak
Ja zawsze wiedziałem, że z tym Mikołajem musi być coś nie teges. No weźcie, taki gruby pedofil łazi i rozdaje za darmo prezent. Z tym coś po prostu musi być nie tak, nie?
Nie.
Wiedziałem, że ten gruby pedofil musi coś złego robić. Po prostu to kurna wiedziałem.
Ty mądry jesteś.
Okej, drugi prezencik.
Już drugi, ja nie mogę znaleźć drzwi. Fuck, co to? Widział Mikołaja tam? Nie, to chyba barman. To baranik.
Jak tam jest fajna.
Fuck. On jest za mną chyba, tak mi się wydaje, wiesz?
Wiem, mi też się tak wydaje. A ja tutaj szukam prezentu.
Ale nie, wie, ale ja, ale ja mam tu, ja mam przeczucia, wiesz jakie?
Jakie?
Bo mi latarka miga.
Mhm.
Drugi prezent. Hej, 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 hej.
Ne, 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 ne. O ja pierdolę.
Hej, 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 Mikołaj, to jest taki gruby gej.
Pedofil.
A jak co, wiesz, że nie wiem czemu, ale jakoś mam takie... O fuck.
Co?
Run, run. Jest za mną, wiesz?
Merry Christmas.
Merry Christmas, ho, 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 ho. Zabił mnie.
Zabił cię?
No dwa prezenty miałem, zabił mnie. Ale wiesz, dlaczego mnie zabił?
Nie.
Bo mi się sprint skończył.
Ja tam widzę tylko bałwanka.
Okej, to wiecie co, ja, żeby taki filmik krótki nie wszedł, ale żeby taki filmik krótki mi nie wyszedł na moim kanale, więc wezmę od początku.
Trzeci prezencik. Uuu. Czwarty, no podnieś się.
No dobrze. Ja rozpoczynam od początku.
Czwarty prezencik.
Ale wiesz, co jest najlepsze?
Ty, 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 ty. Ej.
Ale weź.
Ty, ty, ty. Ty, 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 ty.
Orzech, nie martw się.
Ty, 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 ty.
E, Mikołaj cię zabije e, przy szóstym prezencie.
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Hej!
Ale weź, on jak cię zobaczy, to mówi Merry Christmas! Ho, ho, ho!
Mówiłem, że to jest gruby pedofil?
Nie.
Po prostu to kurna wiedziałem.
Merry Christmas! Merry Christmas! Ho, ho, ho! O, prezencik, należy se. Ja go wezmę, podniosę se.
O!
Hej, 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 hej.
Kurde! Fuck, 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 fuck! Gruby pedofil!
Tak, na razie cię gwałci albo
Zabił cię?
Jeszcze mnie nie zabił, ale wiem, że jest za mną, no bo...
wyleci. On cię zgwałci, po czym
Ale łatwo go rozpoznać, jak jest za tobą.
No wiem.
Bo latarka miga.
To jest za mną. Czyli, że on jest za mną.
A migało ci?
Co?
A migało ci?
No.
Już pewnie rozpina rozporek.
Aż się boję.
Ale wiesz, wiesz co jest fajne w tej mapie?
Kurde, co to ma być? Takie c mi się pojawia.
No, rozpinam.
To, że jest za tobą.
Kurde, nie mogę znaleźć więcej prezentów. Ja jestem głodny prezentów.
Ale ten właśnie głupio, bo to trzeba szukać całą mapę, nie wiadomo.
To masz proszę.
O, prezencik! Drugi prezencik. <laughs> Ej, ale weź, no.
O kurde.
Wyrównałem swój rekord, wiesz?
Czyli?
Dwie, dwie, dwa prezenty.
Kurde, ja tu mam cztery prezenty. Nie mogę znaleźć więcej. Ale a ile ich trzeba zebrać?
Osiem.
Osiem.
O kurde. Czy jestem w połowie? Kur...
Fuck.
Kurde, no.
Run.
Siema.
Ej, ale weź, latarka mi miga, wiesz?
Gwałcił mnie.
Wow. What? Where are you?
Hmm.
Where are you, Santa Claus?
RaX TaR, co sądzisz? Zakończyć takim krótkim, taki krótki filmik, czy...
No może jeszcze raz dawaj, bo to jest fajna mapa, wiesz?
No dobra, no to daj jeszcze raz.
Ho, ho, ho! Tak jak ja, bo...
Mam nadzieję, że widzowie jesteście zadowoleni.
No.
Orzech...
Ja też.
Orzech, Orzech przesyła spóźnione pozdrowienia na święta, tak.
Tak, święta.
I ten spedalony Mikołaj też.
Ale w ogóle chcecie od niego.
A, byłbym zapomniał. Bójcie się Mikołaja.
On was gwałci. To był taki horror ten jeden, jak... Pamiętam, jak z moim tatą oglądałem, to był taki horror ten. Że...
O, prezencik.
Piąty? A.
Pierwszy.
Where are you, Santa Claus? I'm coming for presents. Coming for your Prezent. Ej, a wiesz, że mam trzy prezenty i nie mogę ich znaleźć ciągle. Znaczy, znaczy dwa prezenty.
Ja miałem cztery. I wiesz, jak ja miałem problemy ze znalezieniem ich?
Dwa prezenty. Ale to są takie słodkie. A wiesz co, wiesz co, kurde, nie wiem czy wam, ale wiecie co?
RaX TaR, podgłoś mikrofon.
O fuck, jest za mną. Dlaczego?
No bo cię prawie nie słyszałem przez tą muzykę.
Okej, dobra. A wiesz, że on jest za mną? O fuck! Sorry, fuck, on jest za mną, nie?
Czemu nie widzę prezentów?
Ej, ale...
Zwykle pod choinką jestem w tym dobry.
To masz dwa
Ale teraz...
Na święta jestem w tym dobry. Gdzie są prezenty?
Ale teraz nie są święta.
Faktycznie, dobra uwaga.
Jest trzydziestego pierwszego stycznia.
Kurde, gdzie są prezenty? Na święta jestem dobry w szukaniu ich, ale...
Ale teraz jest trzydziestego pierwszego stycznia, więc się ogarnij, bo to nie są święta.
No kurna, rozumiem. Rozumiem, że to nie są święta, ale dlaczego ja ich nie mogę znaleźć?
Nie, Orzech, nie w takim momencie. Jest, jest.
Jestem głodny prezentów.
Orzech, wiesz co się stało?
Co się stało?
Latarka mi zgasła. O fuck.
Merry Christmas. Ho, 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 ho.
Fuck, fuck you, Santa Claus. Fuck you.
Mówiłem, że to jest gruby pedofil?
No, ja, ja zebrałem dwie karteczki wcześniej i trzy teraz.
Jakie karteczki? Co ty pieprzysz?
No prezenty, no to musimy...
Kurde!
Tak.
Poszedł won.
Już rosły rozporek.
Ej, jak myślisz, grać jeszcze raz?
Gruby pedofil!
Grać jeszcze raz, czy ten?
Gruby pedofil jest za mną.
Orzech.
Co?
Grać jeszcze raz?
Nie, tam ja zaraz i tak zakończę odcinek. Ja taki krótki świąteczny, spóźniony świąteczny.
No dobra. No taki chciałem prezent dla was.
Kurde, wiem, że on jest za mną. Norma... Dobra, mam trzy prezenty.
Odwróć się za siebie.
Nie jestem gorszy od ciebie przynajmniej.
No dobra, ale odwróć się za siebie.
Nie.
A wiesz co ja miałem?
Mikołaja?
Ale nie, wiesz dlaczego miałem taki krzyk?
No co?
Bo weź, ja się odwracam.
RaX TaR, nie słyszę cię.
Ja się odwracam, a on był centralnie za mną.
Cztery. RaX TaR, prawie cię nie słyszę.
Dlaczego?
No nie wiem.
Może przycisz sobie muzykę, znaczy głośniki albo coś.
Nie, no dobra, Ryżu podgłosi. Ryżu podgłosił, zostaw to Ryżu. Już jest dobrze. Ryżu podgłosił i teraz cię prawie słyszę.
No dobra, no to spoko.
Te, te.
Jeszcze sobie mikrofon tak poprawię.
Te, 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 te. Te, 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 te. O fuck, ja pierdolę. Mój piąty prezent. Ne, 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 nie zgwałcisz mnie.
Ej, Orzech?
Hej. Co?
A jak on był za... Odwróciłeś się za siebie?
Tak.
Ej, i on był jak daleko od ciebie?
Niedaleko, mam piąty prezencik.
Ej, a jak on cię zabija, no nie? To wiesz w jakiej mniej
Mister Orzech?
No co?
więcej... To orientujesz się w jakiej
Ty się wcale nie odwróciłeś.
Cicho, cicho.
odległości jest
Ryżu, zamknij się.
Nie.
Orzech.
Kurde, zboczeniec!
Orzech.
Stary, gruby zboczeniec. Mówiłem, że stary, gruby zboczeniec?
Ej, jak daleko on był od ciebie?
Dobra, przyznaję się, nie odwróciłem się.
Ej, ale teraz jak zginąłeś, to jak daleko on był od, sie- od ciebie?
Teraz? Eee, niedaleko.
A wiesz dlaczego, a wiesz dlaczego ja krzyknąłem?
Nie wiem. No, dlaczego?
Bo on był w takiej odległości ode mnie.
Nawet nie widzę w jak... A, no tak, taki.
No dobra, no to my już się z wami żegnamy.
Jakiej?
Tak?
Tak, tak, RaX TaR. I kto się żegna?
Ja.
Ryżu.
No właśnie, Ryżu, Orzech i...
Tak, stary. I mm, mam nadzieję, że odcinek taki, ten odcinek wam się podobał.
Chyba mamy nadzieję.
Jeżeli tak, to zachęcam do dawania łapek w górę, subskrybowania naszych kanałów i oczywiście piszcie w komentarzach, czy, czy chcecie więcej takich odcinków. No dobre.
A no i jeszcze jedna uwaga dla wszystkich widzów. Pamiętajcie, na święta przyszykujcie broń palną. Mikołaj to pedofil. Ja się żegnam, nara.
Cześć.